W poprzednim odcinku opowiadałem o monstrancji, czyli słońcu, które stanowi oprawę dla hostii w czasie nabożeństwa eucharystycznego, o monstrancji, w której ukazuje nam się postaci eucharystyczne ciała Pańskiego. Jak przechować hostię do adoracji? No, jeżeli mamy odpowiednio dużej wielkości tabernakulum, czyli tę ognioodporną skrzynię czy pojemnik, szafkę w kościele, żeby monstrancję wstawić w całości, to nie ma żadnego problemu. Ale większość tabernakulów, czyli tych skrzyni do przechowywania Eucharystii, ma mniejsze rozmiary niż monstrancja. Jak sobie wtedy poradzić? Otóż mamy jeszcze jeden rodzaj naczynia liturgicznego służący do przechowywania hostii adoracyjnej. To tak zwana kustodia. A więc taka, można powiedzieć, troszeczkę monstrancja w miniaturze, bez tych promieni, niewielka, dosyć niepozorna, składająca się tylko z podstawy, takiego właściwie bardzo umownego trzonu, no i cylindrycznego pojemnika, czasem właśnie ze szkłem, z szybką, tak jak tutaj, żeby było widać, żeby nie było wątpliwości, że w środku przechowuje się hostię. Kustodia. Jeżeli idziemy do muzeum, to mamy tam oprócz eksponatów także ludzi, którzy tych eksponatów strzegą, pilnują przed ugryzieniem zębem czasu, przed złodziejem, przed jakimkolwiek zniszczeniem i mówimy o nich, że to muzealni kustosze, czyli strażnicy. Kustodia to tyle co straż. Może słyszeliśmy o kustodii Ziemi Świętej, czyli o takiej swego rodzaju organizacji, którą tworzą ojcowie franciszkanie od czasów sułtańskich, od czasów wypraw krzyżowych, od czasów świętego Franciszka, opiekując się, będąc strażnikami miejsc związanych z życiem i ziemskim pielgrzymowaniem Chrystusa w Ziemi Świętej, w jego ojczyźnie. I właśnie tak samo jak ta organizacja franciszkańska nazywa się to niewielkie naczynie, kustodia. Umieszcza się tutaj hostię w sposób dość podobny jak w monstrancji, to znaczy na zapleczu mamy drzwiczki, jakoś zamykane, zabezpieczane, żeby nie otwarły się samoistnie i kiedy je otworzymy, zobaczymy w środku specjalną prowadnicę, w której możemy umieścić tę samą lunullę, zwaną również Melchizedekiem, która służy do przytrzymywania hostii, jak już to pokazywaliśmy przy okazji demonstracji, demonstracji, <laughs> monstrancji właśnie tej gwieździstej, słonecznej, pięknej oprawy dla hostii eucharystycznej. No więc tutaj, jeżeli mamy hostię w Melchizedeku, w tej lunulli, przypomnę, że ona otwiera się przytrzymywana specjalną sprężyną, tak żeby utrzymać hostię w pozycji pionowej, tak by uchronić ją przed przewróceniem się, przed złamaniem. Wyciągamy ją z monstrancji, a potem wkładamy do kustodii. Właśnie zamykamy drzwiczki i tak umieszczona hostia bezpiecznie może być przechowywana w tabernakulum, nawet jeżeli ono jest niewielkich rozmiarów. To powinien być jakiś trwały materiał, podobnie jak monstrancja i kustodia według przepisów liturgicznych powinna być zrobiona z jakiegoś cennego i trwałego materiału. Niekoniecznie musi być to metal, może być to jakieś szlachetne drewno, chociaż dobrze, jeżeli to jest chociaż odrobinę jakoś odporne na ogień, na działanie warunków atmosferycznych w razie wystąpienia jakiejś klęski żywiołowej, ognia, powodzi, żeby uchronić hostię przed zniszczeniem. Ale tego rodzaju zdarzenia mają miejsce niezwykle rzadko, więc tutaj chodzi o to, żeby to tylko wyglądało godnie, właściwie, żeby było naczyniem właściwym do przechowywania hostii. Oczywiście nie trzeba dodawać, że ten pojemnik nie służy do przechowywania czegokolwiek innego, jeżeli służy do przechowywania hostii. Tutaj nie trzyma się kluczy do zakrystii, ani jakiejś ściereczki, czy innych narzędzi albo utensyli. Oczywiście, chociaż kolor tego naczynia, podobnie jak monstrancji, jest złoty, to bardzo często, najczęściej są to wszystko naczynia galwanizowane, ewentualnie pozłacane. Można powiedzieć, wyglądają na dużo bardziej wartościowe niż są w ogóle, ale nie oznacza to, że te materiały są także jakoś byle jakie, czy też jakość ich wykonania jest nieistotna. Nie, one muszą być wykonane starannie, muszą być wykonane pięknie, chociaż stylistyka prosta i skromna jest tutaj także wskazana, aby forma nie przerosła treści, a treść jest najpiękniejsza i najbogatsza. To jest ciało Chrystusowe pod postacią chleba. Również może zdarzyć się, że w pewnych określonych okolicznościach adoracji można dokonać, wystawiając, ukazując hostię, hostię eucharystyczną właśnie w takiej kustodii. Kiedyś w dawnych, dawnych czasach, zanim powstały monstrancja, to właściwie jest dopiero gdzieś czternasty wiek. No, historia była taka, że najpierw adaptowano relikwiarze na naczynia do ukazywania hostii eucharystycznej. Ukazywano, adorowano Pana Jezusa w cyboriach, czyli tych w ogóle zamkniętych puszkach do przechowywania Komunii Świętej. Dopiero później, później wytworzyła się taka praktyka w Polsce, nawet w niektórych parafiach dopiero w siedemnastym wieku pojawiły się właśnie takie kustodie i monstrancje do ukazywania najświętszych postaci, chociaż święto Bożego Ciała było w Kościele jako pierwsze święto wprowadzone przez papieża.
Nie przez sobór, nie przez jakąś tradycję Kościoła, ale przez papieża, przez Urbana czwartego dużo, dużo wcześniej.